Witam Was bardzo serdecznie, Minecraft Dungeons przed Wami, a w tym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak odblokować jedną z ukrytych misji, a właściwie z ukrytych etapów w grze, Koszmarna Krypta. I aby to zrobić, to przede wszystkim musimy odwiedzić creeperowe lasy. Za chwilkę sobie tam skoczymy i pokażę Wam dokładnie krok po kroku, jak właśnie to zrobić. Wybierzemy sobie w takim razie creeperowe lasy, bo to właśnie od tej planszy musimy zacząć, żeby móc w ogóle sobie cokolwiek odblokować, jeśli chodzi właśnie o krypty. I pokażę Wam za chwilkę też, którędy właśnie dokładnie powinniśmy iść na mapie i czego się trzymać i właściwie gdzie wylądować, żeby można było sobie tę ukrytą właśnie misję, o której mowa w tytule i w temacie, odblokować. Dobra, wczytało nam się tutaj, jesteśmy w creeperowych lasach, mamy zadanie uwolnij osadnika, ale to w sumie jest nieistotne. Włączymy sobie minimapkę. No i dobra, będziemy się trzymać tak naprawdę cały czas jakby lewej strony mapy. Tutaj sobie ich wszystkich wybiję. Ja tylko dodam, że gram teraz aktualnie na Apokalipsie sześć, czyli najtrudniejszym poziomie, można powiedzieć. Ponieważ gear, jak widzicie, sprzęt, a właściwie może gearu nie widzicie, ale widzicie już po levelu postaci, że na pewno jest właśnie już sporo, jeśli chodzi o wyposażenie i tak dalej, i tak dalej. Dobra, zrobię to na szybkości, może będę wymijać, żeby wam szybciej pokazać tych wszystkich tutaj zombiaków i tak dalej, i tak dalej. Nie jestem pewien, czy dobrze teraz właśnie biegnę. Z tego, co pokojarzę i pamiętam właśnie. Pójdziemy sobie teraz w prawo lekko, ale ogólnie zobaczcie, trzymamy się jakby lewej krawędzi mapy zawsze. Czyli jak nie mieliśmy tam przejścia dalej, to po prostu idziemy tak, jak nas prowadzi mapka i trzymamy się lewej strony. Cały czas trzymamy się lewej strony, bo właśnie po lewej stronie będziemy mieli wejście do właśnie tajemniczej krypty, o której mowa. Dobra, ja sobie to przyspieszę. Zobaczmy, tutaj trzeba ich tak... Aha, przepraszam, trzeba uwolnić tego osadnika, no właśnie. Nie wolno o nim zapomnieć, bo inaczej brama się nie otworzy. Jak to zrobiliśmy, to już możemy przejść dalej. I w sumie patrzymy na mapkę. Patrzcie się, mamy taką lewą odnogę jakby na mapie. Tutaj się udamy. Poszliśmy sobie w lewo. No to tutaj będziemy szukać właśnie wejścia do sekretnego poziomu. Idziemy sobie tutaj dalej, wyżej, ale cały czas trzymamy się jakby tej lewej strony. Zresztą zobaczcie sobie na minimapie, że gdybyśmy nie skręcili wtedy w lewo, to w ogóle tutaj byśmy nie dotarli. I to jest właśnie cały ten mankament, bo bardzo łatwo można to ominąć. Także eksploracja mapy to jest przede wszystkim, żeby trafić na wszystkie znajdźki i sekrety.
Dobra, to jeszcze nie tutaj. Tu sobie zejdziemy i zobaczcie. Zobaczcie teraz na mapkę. To jest właśnie tutaj. Musimy użyć sobie tego przycisku tam na ziemi. Ja sobie ich tutaj może szybciutko tylko wybiję, żeby był spokój. I na spokojnie wam to zaraz pokażę. Tutaj w sumie jakieś krowy to nie trzeba. Dobra, jeszcze ten łucznik. Patrzcie się, wciskamy przycisk. Popchnęliśmy to, otwiera nam się przejście. No i nie jest to prawda to bezpośrednie przejście do właśnie krypty, ale wchodzimy. I teraz tutaj przy tym stoliczku, zobaczcie, jest złap. Powinien być scroll. Ja już ten scroll właśnie wziąłem jakiś czas temu, więc tego wam nie pokażę, ale chodzi o to, że tutaj ten scroll, który podniesiecie, automatycznie odblokowuje wam właśnie kryptę. Czyli tak to wygląda. Mniej więcej wy to podnosicie, pojawiają się jeszcze, zobaczcie, tutaj jakieś mopki, trzeba je wszystkie wybić. Nie ma z tym jakiegoś tam kłopotu ani problemu. No i to by było w sumie na tyle. Pojawia się jeszcze skrzynia i otwiera nam się tutaj przejście. Ale w momencie, kiedy podniesiemy ten scroll, to automatycznie dostajemy info, że odblokowaliśmy nowy poziom. Tutaj możemy sobie jeszcze mapkę, zobaczcie, jakby włączyć i zobaczyć, co tam jest dalej. To oczywiście możecie kontynuować, tak, żeby zrobić wszystko do końca. Mamy tutaj znaleźć karawanę teraz. No ale ja sobie stąd wyjdę, bo tylko chodziło mi o pokazanie wam tej miejscówki właśnie, w której się zdobywa scroll do odblokowania sekretnego levelu, a właściwie jednego z sekretnych leveli znajdujących się w Minecraft Dungeon. Także to by było na tyle. Tutaj zakończę ten króciutki odcinek. Jeśli chcielibyście więcej takich ciekawostek albo właśnie w tym stylu sekretów, to napiszcie w komentarzach pod tym filmikiem. Na pewno przygotuję wam wtedy coś więcej, a może i nawet wszystkie takie miejscówki, jeżeli chodzi o sekretne poziomy, w tym też jak odblokować, a właściwie gdzie znaleźć wszystkie runy potrzebne do odblokowania poziomu krowiego. Także dziękuję wam za uwagę, pozdrawiam wszystkich, wszystkich serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcineczku z Minecraft Dungeons. Na razie wszystkim, hej!